Halo, halo, cześć, siema, z tej strony ja Grzechu i witam was w pierwszym odcineczku z gry Vigor i chodzi o lutowańsko kebaba z Kamilem, lutujemy sobie razem kebaby.
Ej, już są drzwi otwarte. Ej, siema.
No, siema byczki, dawno się nie widzieliśmy, <coughs> ale nikomu to nie przeszkadza.
No bo nic, to nie nie mam kanału na YouTube, bo mi mama nie pozwala.
Uuu.
Bo mi kiedyś mama usunęła. <laughs> Alarm się włączył.
Właśnie słyszę.
Pomocy.
No, widzowie, pamiętajcie, żeby <laughs> zostawić lajka.
Pomocy! No, sam na tym, sam na moście.
Serio? Więc widzowie, pamiętajcie, żeby zostawić lajka, jeśli chcecie więcej odcinków z tej gry, co z tego, że i tak tego nikt nie oglądnie, bo mój kanał umarł już dawno temu.
Ta.
No cóż, ale będzie seria z tej gry raczej, bo nam z Kamilem się ona spodobała. I dużo w nią gramy razem.
No. <laughs> Oho, ktoś zginął obok nas.
O! Blisko.
No, nie wiem czemu.
Więc widzowie, jakbyście chcieli sobie pobrać na PS4 tę grę, ona jest z Afriko, nazywa się... Jak to się?
Wigor.
Vigor. Polecamy serdecznie, fajna giereczka.
Ja mam skośnego muzina.
No tylko nie polecam z nią grę.
Ej, typy! Nie polecam w tą grę grać, jak ma się słabą psychę.
No i jak nie macie przyjaciół, bo we dwóch się gra lepiej dużo.
Nichts gemacht! Ich hab gar nichts gemacht!
Aha.
Grzesiek?
No. Co? Gdzie ty jesteś?
Siema!
Co? Jaki szatan? Ich habe.
Ale mama mi kiedyś tak pozwalała. Musisz tu przejść, po tych rogach.
Kamil, przestań.
Musisz tak i tutaj.
Jak ich habe?
Przy ścianie.
<laughs> Co się...
W tej grze można tak robić.
No.
Spadł.
Więc jakby jak oglądają ci twórcy tej gry, <laughs> to no, ich hab gar nichts gemacht.
Jestem idiotą, czemu na kolanach zatrzymuję jebanego pada w piście? Kurwa mać, jebać tą grę, kurwa mać, czemu ten pan jest takim gównem jebanym, kurwa mać, jebać tą grę.
Wszystko będzie na odcinku, jak się wyżywasz.
Ale kurwa się wyłożyłeś, ja.
Idź się zabij, Kamil.
Ej, ich hab gar nichts gemacht!
No. Dobra, widzowie, już wróciliśmy z kolejnym pięknym meczykiem w naszej roli głównej.
Czemu zamknąłeś drzwi?
Ale ci dał teraz kulkę, a się uspokoję.
Ej, wiesz, że to jest najgorsze miejsce?
O, alarm.
O, shit, dobra, uciekaj.
No tak. Szanuj życie, kasztanie.
No właśnie, nie poszanowałeś życia.
No, no, <laughs> no.
Zostajesz zbanowany.
Chłop mi dał kulkę, nie poszanowali życia.
No, nie po...
A co ty mówisz, że ja cię zabiję? No dobra, będzie dokumentowane.
No, jest udokumentowane. <laughs> Jak zacząłeś przeklinać.
Udokumentowane.
O!
Aha, stary zaraz przyjdzie. To ci już zaraz mówię.
<laughs> Już drugi raz. Wyślę to twojej mamie link do tego filmiku.
Jaki fart! Nie!
<laughs> Zobaczę, że nagry...
Ale nie, dobra, nie robię w twoim odcinku.
<laughs> Dostaniesz karę na rok. <laughs> Jak znacie mamę Kamila, to podsyłajcie jej linka i pozdrówcie od Grzecha.
Nie wiem. Ej, dobra, to czemu mi się... Bo ci za skórkę sprzedam.
No, szanuj życie, kasztanie.
No ty nie poszanowałeś.
<laughs> No. Udokumentowane, Kamil.
No, powiedziałeś, a co było w takiej grze? Takiej jednej takiej grze.
CSGO.
Jak wam się ta gra podoba, to napiszcie w komentarzach.
No dokładnie, napiszcie Kamil.
I dawajcie lajki.
<clears throat> No właśnie, no
Dobra, wywalone w to, ale czy podoba wam się gra, czy chcecie, żebyśmy nagrywali coś takiego?
i tak będziemy nagrywać. <laughs>
Ale bym tak poszedł gdzieś.
No to są jakieś pola marihuaniny.
Na wyprawę. No już będzie banik.
Demonetization. Nie no i tak nie mam monetyzacji, <laughs> sadgę.
O kurczę! Co to było?
Widzowie, zróbcie mi monetyzację.
Nie róbcie.
Zróbcie mi. Będę Kamilowi wypłacać 2% z moich dochodów, <laughs> czyli 50 groszy.
Dobra.
Czy będziesz dostawać sobie 2 złote. <laughs>
A ich hab gar nichts gemacht.
Ale będziesz musiał rozśmieszać widzów.
Mama mi zabrania.
<laughs> No tak. Ale dobra, jak ktoś ogląda, to napiszcie, czy wolicie, jak bardzo dużo montuję i wycinam, czy wolicie taki surowy gameplay, jak sobie łazimy i gadamy. Bo to od was zależy, bo mogę...
No. Ej, typy!
O! I siada! On dostał kulę!
Psia juchę, psia juchę, psia juchę, psia juchę.
<laughs> Co?
Gdzie jest kolega?
Nie wiem, ale...
No, ej, dobra, kolega ma plecy robi.
Ej, laser! Jezus Maria, faktycznie. Ty żyjesz?
Tak.
To dobrze, on mnie goni.
Pomóż.
Ale dajesz spraya. Pilnuj drzwi. Stoję w drzwiach.
On tam jest.
I no niech wejdzie. Może mi na plecy wejść. Nawet ja nie widzę skąd. O, tu jest IHB.
Nie, to jest są takie gówniane.
No i...
No i po co robią? No i mają jakieś karabiny, bo splorują cię w 3 sekundy. Jak ucieka?
Też ja mu... Biegnij! IHB!
Jak biegnie skąd? Jaki sprinta ma? Co się dzieje? Nie patrz za siebie, nie patrz za siebie, ale za tobą.
Wiem, wiem. Uniki!
Aha, to są trzech typa, to jest trzech typa. Idzie za tobą.
No to są ci trzech.
Mhm. Oj, zgubili cię, zgubili cię.
IHB.
Nie masz ich, nie masz ich, nie masz ich, zobacz.
Idę za tobą?
Widziałeś to?
O, widzę. Ja pierdolę!
Nie, i słabe. <laughs>
Macie ukontamentowane. Idzie, idzie po lewej!
No, to jestem trupem, wiem. No, shotgunem.
Nie!
Dobra, widzowie.
Ja te broni nie wziąłem.
A więc Kamil gra bez broni, taki challenge sobie zrobił. Co nie, Kamil?
Tak, dokładnie. Jakbyś miał jakąś broń, to powiedz.
Ta, wiem. Więc Kamil ma broń bez broni challenge.
No gówno, no lipka.
O, jest broń! Kamil, weź se.
Co ty gadasz?
No, jest broń.
Odsuń się, bo ja nie mogę, jak ty bierzesz.
Da, potrzebujesz do czegoś broni? A czy to będzie ammo? Dobra, weź. Proszę.
O, mam nawet dwie.
Buy shotgun.
No nie.
<laughs> Buy shotgun.
A zawsze coś.
Widzowie, ogólnie to mam w planach nowy komputer, więc jak kupię, to spodziewajcie się odcinków CS-a z Kamilem.
No, bo ja też będziemy razem mieli nowe komputery.
Tak, to będzie tak zwana droga do Globala z Kamilem. I będziemy wbijać sobie Globala na skrzydłowym.
No bo ja dostałem blokadę wag, ale to już nieważne.
No, to jest na inny odcinek historia. Jak ją dostałeś?
No. Kościół.
Ej, widzowie, a i tak pewnie nikt nie dotrwa do tego momentu, ale jak ktoś dotrwa, to niech napisze w komentarzu 2077, bo jest informacja, że jak wbijecie tu...
Byłem.
Dobra, z Kamil zrobię coś niemożliwego. 10 lajków, okej?
Typy!
Gdzie? Jezus Maria!
Leży!
Ja chciałem informować widzów!
Pomóż mi, nie gadaj!
Dobra, widzowie, jest taka sprawa.
Pierwszy kill! Pierwszy kill!
Widzowie, czekaj, bo widzowie, jest taka sprawa, że jak wbijecie tutaj 10 lajków, to nagram całą serię z Cyberpunk.